W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądź pozdrowione Najświętsze Serce Jezusa, pełne łaski i wszechmocy Ojca, mądrości Słowa, miłości Ducha Świętego. Serce Boże, z miłości do nas zranione i pozbawione życia, Tyś ponad wszystkie serca błogosławione, bądź uwielbione i ukochane ponad wszystko. Zmiłuj się nad nami i udziel mi łaski, o którą Cię proszę.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wszechmocne Serce Jezusa, ufam Tobie. Boskie Serce Jezusa, nie jestem w stanie spłacić Tobie długu mojej wdzięczności za łaski, jakimi mnie wciąż ubogacasz. Wiesz o tym dobrze, mój Mistrzu, więc zamknij mnie w swoim miłującym sercu. Strzeż mnie, abym przebywając w nim do końca życia mógł spłacać Tobie dług wdzięczności i otrzymać łaskę, o którą Cię pokornie proszę.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Miłosierne Serce Jezusa, ufam Tobie. Pozdrawiam Cię, Przenajświętsze Serce Jezusa, źródło żywe i ożywiające na życie wieczne, skarbie nieprzebrany, gorejący ogniu boskiej miłości. Ty jesteś moim spoczynkiem i schronieniem. Boże mój i Zbawicielu, rozpal moje serce takim ogniem miłości, jakim płonie Twoje boskie serce. Rozszerz je, wlej w nie obfite łaski, których Twoje serce jest źródłem. Spraw, Jezu, aby moje serce jak najściślej zjednoczone z Twoim miłującym sercem mogło otrzymać łaskę, o którą Cię proszę.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, ufamy Tobie. Amen.